Witam i na wasze zdrowie.
Tak jest, witam Was. Dzisiaj kolejne pytanie, które zadaliście, to jak zmienił nas YouTube? No, wiele się zmieniło, można powiedzieć, w naszym życiu od tego momentu, jak zaczęliśmy tutaj troszeczkę z tym YouTube'em. Po pierwsze, to my nigdy nie zużywaliśmy dużo prądu. Odkąd mamy YouTube, zużywamy go dużo, dużo więcej. Oświetlenie pożera masę, komputery pożerają masę. Żeby było śmieszniej, ja nie miałem w moim życiu nigdy komputera. Całe życie żyłem bez komputera.
Ja też.
Nigdy nie miałem. Zero. Nie miałem żadnego pojęcia w ogóle, jak to obsługiwać. Dopiero, czekaj, to teraz będzie gdzieś trzeci rok szedł, czyli trzydzieści jeden lat bez komputera żyłem i ostatnie trzy lata dopiero musiałem mieć komputer, bo nie dało się pewnych rzeczy zrobić na YouTubie bez komputera. Starałem się ile mogłem rzeczywiście telefonem zrobić, bo można dużo zrobić telefonem na YouTubie, ale nie da się wszystkiego niestety już zrobić. Są pewne utrudnienia, które trzeba było niestety przez komputer robić. Także musieliśmy rzeczywiście komputery kupić przez to. I tak się okazało, że jeden dla niej, jeden do mnie i jeszcze mamy jeden, w którym możemy wszystko oglądać. Także musieliśmy trzy komputery kupić przez to, żeby to wszystko miało ręce i nogi. My nigdy nie mieliśmy komputera. Musieliśmy pociągnąć internet do domu, ponieważ tego też nie mieliśmy w domu. Ja na samym początku, jak wysyłałem film, który miał tak z dwie trzy minuty, to ten film na YouTube wysyłał nam się tutaj z domu i tutaj tylko telefon mógł leżeć przy oknie, w jednym miejscu. Nie mógł się poruszyć ani centymetr w tą, ani centymetr w tą stronę, bo inaczej już było koniec. I to był film dwuminutowy, wysyłał się między dwadzieścia cztery a czterdzieści osiem godzin. Czyli dwa dni telefon musiał leżeć przy tym oknie, podłączony do prądu i nikt go nie mógł dotknąć, aż ten film się załadował na YouTube'a. Tak mniej więcej wyglądało wstawianie filmów tutaj. Czyli jakbym miał taki film z czterdzieści minut, jak niekiedy się taki zrobi, z Q and A, to on by się pewnie miesiąc ładował tutaj na to, albo jeszcze dłużej, zanim on by się po prostu załadował na YouTube'a z tym internetem, który tutaj mieliśmy w domu. I to ledwie co łapało, bo czasami było tak, że on się już prawie załadował i jeszcze wyskoczył jakiś błąd, że coś tam przerwało, że zniknął sygnał i po prostu wszystko trzeba było od nowa zacząć ładować. Także było wesoło, czyli przez to musieliśmy pociągnąć też internet do domu.
Maar we hebben dus wel geleerd om daar geduld door te krijgen. Te leren.
Ale mieliśmy cierpliwość no, do tego, żeby to po prostu Robić z tym i trwać. To były te pierwsze filmy takie o ziołach, które wychodziły, te bardzo króciutkie. To było właśnie to. <laughs> I też te z tym origami, które było, to też tam na samym początku też robiłem, jak miałem tam nerwice, coś ten tego, to się robiło, żeby po prostu myśli od, y, odstresować. To te filmy też tak się <laughs> ładowały długo.
I najpierw ja nie byłam w filmie, bo ja miałam strach.
Tak, w ogóle nie. Ona się nie chciała pokazywać, to było dla niej nienaturalne. No na pewno straciliśmy dużo czasu. Czas, który kiedyś mieliśmy dla siebie, który miałem tutaj do rzeczy, które w domu robiliśmy i tak dalej, i tak dalej. Więcej w ogrodzie tego czasu. Tego czasu już nie mamy. Ten czas całkowicie straciliśmy przez to właśnie, co robimy tutaj dla was. No nie ma go. On ten czas poszedł w komentarze, w produkcję filmów, w obróbkę filmów. No i to po prostu znikło. Tego już nie ma. A szkoda czasami, bo sięgając tak myślami do tamtych czasów, to wcale nie było to takie złe. Jak żeśmy sobie sami potrafili gdziekolwiek wychodzić, gdzieś w ogród, w spacery jakieś, gdzieś w las. Tego jest dużo, dużo mniej dzisiaj. Po prostu tutaj też to tempo jednak jest, które tutaj też to pożera ten czas. Może tak wyglądać różowo dla niektórych, że rzeczywiście a nie musisz wychodzić z domu do swojej pracy. Ale powiem wam tak, wychodząc z domu do pracy, zrobię swoje osiem, dziesięć czy dwanaście godzin, może nawet i szesnaście godzin, bo takie szychty też robiłem po szesnaście godzin. E, chyba z dwa miesiące bite robiłem po szesnaście godzin w Holandii. Zrobiłem to, przyszedłem do domu i już mnie nic więcej nie obchodziło. Co będzie jutro i tak dalej, co tam więcej musiałem zrobić. Tutaj tego nie mam. Ja tutaj mam cały dzień, już od rana się zaczyna, że już muszę zacząć, już muszę planować, aha, muszę zrobić to, muszę zrobić tutaj film, muszę zrobić tutaj notatki, to muszę przygotować tu informacje do tego, tu muszę to przepisać, tam muszę to wpisać do projektu, tu muszę film załadować, tam muszę znowu film ściągnąć, zabezpieczyć go na dysk, aha, muszę go znowu wrzucić na tą platformę, tu muszę na stronie coś za-, zapostować z tego i to tak cały dzień idzie. Później wieczorem komentarze i zaczyna się znowu od nowa, znowu film trzeba szukać, najpierw który wysyłamy, później trzeba go poskładać na tym wszystkim, trzeba go złożyć, trzeba go wstawić, trzeba go otagować, trzeba go opisać, trzeba go do playlisty powstawiać i tak dalej, i tak dalej. I przez tą całą listę trzeba się przebić, którą nam teraz dają, taką, mamy taką specjalną listę, żebyśmy tam zaznaczali, czy mówiliśmy o tym, czy o tym, czy o tym, czy o tym. To trzeba tą listę jeszcze <laughs> całą przetegować. No i to tak czas leci, czas leci i ucieka to. Dni i godziny przelatują nam ostatnimi czasy przez palce. Naprawdę rok minął jak z bicza strzelił.
Nie ma też takiego czegoś, że można sobie od tego praktycznie całkowity urlop wziąć i zamknąć to wszystko i powiedzieć, teraz nie robię nic tam. Tego się tak nie da, ponieważ to tego tak w samopas nie idzie zostawić, jak już to zacząłeś. Nawet będąc nad morzem, gdzie robiliśmy sobie takie krótkie wakacje, gdzie tam przejechaliśmy to wybrzeże nad morzem, ja cały czas musiałem tam pracować. Nie jest tak, że mogę zrobić sobie tak, jak idę do normalnej pracy te osiem godzin, rzucę, zbiorę teraz urlop i nie obchodzi mnie nic. Nie, tego nie ma. Cały czas musisz dalej robić. No i to też wszystko było kręcone, gdzie byliśmy, czyli to też wszystko trzeba było kręcić po drodze i tak dalej, i tak dalej. Czyli to też jakby jakaś taka praca cały czas jest. My to lubimy, co robimy, że możemy się z wami z tym dzielić, jednak nie jest to zawsze wszystko takie różowe, jak to wszystko tak dla was wygląda. Także to ten czas na pewno troszeczkę straciliśmy też. W zachowaniu raczej żeśmy się nie zmienili, ponieważ tak jak ja byłem taki wesoły klaun, tak dalej nim jestem. <laughs> Także jak mi niekiedy ktoś tam napisał, ty klaunie, to to dla mnie w sumie nie jest obraza, bo ja lubię ludzi rozśmieszać. Lubię czarować uśmiechy na ustach ludzi. To jest też jedno z takich szamańskich zadań, bo jak dobrze ktoś wie, jak miał styczność z prawdziwymi szamanami, takimi prawdziwymi, to wie, że taki szaman potrafi nawet w najpoważniejszej sytuacji, gdzie wszyscy siedzą jak słupy soli, to on potrafi wypalić taki żart, że nagle większość osób nawet nie wie, czy się ma w tym momencie śmiać, czy co to miało być, nie? Także to jest normalne. To należy do tego zawodu, że tak powiem.
Mi brakuje ten czas, kiedy nie miałem pralka. Ten czas mi brakuje. Ręce na zimne wodę. Dat ik zelf de kleren die uitwassen.
Tak, na początku prała jeszcze nasze ubrania w zimnej wodzie rękami, ponieważ nie mieliśmy nawet pralki tutaj, też z wyboru w sumie. No ale później przez to wszystko, że to się tak zmieniało właśnie tutaj z tym, że tego czas nam zaczął znikać przez ten YouTube, to trzeba było niektóre rzeczy po prostu załatwić. Trzeba było pralkę kupić, żeby tego czasu wygospodarować więcej. Później trzeba było znaleźć zmywarkę taką, my tutaj nie mieliśmy do podłączenia do wody żadnego, także znalazłem w końcu, czekaj, to jest chyba z półtorej roku temu znalazłem zmywarkę, taką, do której można wody do góry wlać normalnie ręcznie, pięć litrów wlejesz i wtedy możesz sobie zmywać naczynia i na dole ona ma, że wiadro tylko podstawisz i tam wszystko wypłucze.
Tak.
To było bardzo duże odciążenie czasowe dla nas, ponieważ jednak na to zmywanie zawsze bardzo, bardzo dużo czasu szło, ponieważ trzeba było najpierw ogień rozpalić w piecu, trzeba było wody nagrzać, trzeba było to wszystko do miski wlać, trzeba było to tam wszystko umyć i tak dalej, i tak dalej. I to czasu pożerało niesamowicie dużo.
Także ta zmywarka rzeczywiście nas dużo, dużo odciążyła. Niestety też to idzie znowu w rachunek na prąd się to przekłada, bo to więcej prądu pożera takie coś.
Plus dodatkowo de afwas doen in Nederland bijvoorbeeld was veel makkelijker dan hier.
W Holandii było łatwiej, bo był zlew, była woda i po prostu się odkręcało kran i się myło, było to chwila, moment. No tutaj niestety to tak nie działa, <laughs> bo my nie mamy nawet kranu, skąd by woda mogła wyjść do domu. <laughs> Że już nie wspomnę o zlewie, bo tego też nie ma. <laughs> Jest tylko i wyłącznie wanna. Ona ma jeszcze troszeczkę więcej czasu niż ja, ponieważ największa robota leży tutaj na mnie, jeżeli chodzi o to, także ona sobie z rana już idzie odprężać do ogrodu, jakąś trawkę sobie pociąć, coś tam porobić. Ten tego to ja dopiero dosypiam, bo ja idę gdzieś koło trzeciej spać przeważnie. I to jest też problem wielki przez to, ponieważ kiedyś tego też nie miałem. Chodziłem wcześniej spać, ale odkąd zaczęło się to właśnie tak bardziej z tym YouTube'em, się to bardziej rozkręciło, to od tego czasu nie pamiętam już, kiedy wcześniej <laughs> poszłem spać. To jest wielki problem niestety z tym spaniem, ponieważ nie wyrabiam się, dzień jest po prostu za krótki, bo za dnia muszę jeszcze coś zrobić na ogrodzie, też coś jakiegoś drzewa narąbać, pociąć, czy coś przygotować. Często gdzieś też musimy jechać, gdzieś i w trasie jakieś filmy robić. Niekiedy też i odwiedzamy z własnej dobrej woli kogoś. Po prostu czujemy taką potrzebę, że trzeba go jechać odwiedzić i tak dalej, i tak dalej. No i ten czas tak ucieka przez te palce. No. I później wieczorem mi go brakuje. Wieczorem przeważnie u mnie, zamiast robić taką oazę spokoju, to u mnie zaczyna się hektyka wieczorem. Ponieważ widzę, jak mi ten czas ucieka, a jeszcze tyle rzeczy muszę zrobić. I to jest też problem, który jeszcze próbuję jakoś ogarnąć, żeby tą hektykę troszeczkę zmniejszyć, bo to nie jest wskazane przed spaniem jeszcze wszystko szybko, szybko robić. Jak ona niekiedy tak wstawała wcześniej, bo ona wcześniej wstaje, znowu gdzieś koło drugiej czasami wstanie, później idziemy jeszcze razem chwilę pospać niekiedy. Wstawała i mówi, co ty tak biegasz cały czas <laughs> przed tym spaniem? Czemu ty jesteś taki aktywny? Bo to dla niej było to dziwne, bo normalnie ona w tym czasie śpi. Ale dla mnie to jest norma już wieczorem, że muszę to zrobić, to zrobić, muszę kuwetę kotom zrobić, muszę kotom dać jeść, muszę psom dać jeść, muszę psom dać wodę, muszę posprzątać po nich. I to jest dużo. Czasami muszę jeszcze posprzątać naczynia, które się w międzyczasie w zmywarce umyły, a tu w międzyczasie jeszcze składam film i go wrzucam i jeszcze komentarze ogarniam i w pewnym momencie naprawdę jest tego za dużo. I
Ale zaraz ludzie myślały, ja nie robię nic na zwierzęta.
<laughs> no ty je znowu z rana robisz, jak już się pojadły tamtego, no to znowu z rana trzeba posprzątać, bo byśmy cały dzień przecież nie chodzili w kupie i tak dalej, no to wiadomo.
Bo psy śpią po prostu tutaj w werandzie na dworze. Nie wszystkie, duży śpi w środku w domu, a tamte tam śpią, no to wiadomo, że coś tam w nocy też zrobią, to trzeba znowu z rana też posprzątać.
Ale na czasem ja też mam pecha, kiedy ten duży robił coś w domu
Ale to jeszcze był młody szczeniak, to jeszcze nie miał utrzymać. To ona wstała, też boso chodzi, no i to sobie taką bosą nogą wdepnęło.
i to było bardzo zimno na moje stopy.
Także też było ciekawie, no. No straciliśmy też e, kilka rzeczy, można powiedzieć, też i częściowo przez ten kanał, który lubiliśmy, bardzo lubiliśmy. Na przykład ona straciła swoje konie przez to, ja straciłem akwaria, które miałem. Też nie dało rady to czasowo ogarnąć tego wszystkiego, no i niestety finansowo też to nie dało rady, no i był problem. Dobra, i tak to mniej więcej troszeczkę wygląda, jeżeli chodzi o to życie z YouTube'em, jakie tutaj mamy. Także nie zawsze jest to tak kolorowo, bo dużo z Was pisze, a macie taki fajny ogród, tereny tego. Tylko że czasem bywa naprawdę tak, że my nawet nie mamy czasu, żeby z tego skorzystać, co my tam rzeczywiście mamy. Brakuje tego czasu na to. No ale coś za coś. Także tak to wygląda. Tyle na dziś.
Ale dla mnie to są cały czas lekcje, co my robimy.
Dokładnie, to są lekcje życia też. Dobra, także tyle na dziś.
Dobra.
Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.
Do następnego. Pa.